Nie chcę, bo mówię, ja, ja niebawem, ja niebawem wyjadę stąd, nie? I, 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 a oni zostaną, nie? Oni z tym zostaną, nie? A z czego, a z czego ma się ten, a z czego ma się tłumaczyć, przepraszam? Z czego ma się tłumaczyć? Że co powie? Co siedzi, wymyśla? Wymyśli coś? Nie, on, znaczy się groźny, słuchajcie, on nie jest groźny. On nie jest groźny, on, on, nie jest, on nie jest jakąś personą, to nie jest jakiś, jakiś e, niesamowicie, no, jeśli, jeśli w tych kategoriach myślicie, że to jest jakiś wielki chłop, agresywny, naładowany testosteronem, e, o dużej sile, no nie wiem, to nie jest taki chłop, po pierwsze, a po drugie jest to chłop o bardzo słabej psychice, e, bardzo szybko e, tracący nerwy, e, szybko, szybko w nerwach e, zaczyna płakać, nie? Także e, on, on tylko jest twardy, kiedy jest, kiedy on kontroluje środowisko, w którym jest i osoby, które tam są, i te osoby są, są po prostu kontrolowane przez, przez niego, przez, przez to, że je zmanipulował albo zastraszył. E, to tylko wtedy on jest silny wobec takich osób. Tak, wycinał, wycinał, e, <laughs> mówię, słuchajcie, <laughs> przyjdzie, przyjdzie czas, nie? Przyjdzie czas, nie? <laughs> Ja mówię, nie chcę niczego, nie chcę niczego mówić, nie? Nie chcę niczego teraz mówić, bo tak jak mówię, ja tu jest, jeszcze jestem i, i zobaczymy, co będzie dalej. I wszyscy, którzy, nie wiem, wszyscy, którzy, yy, którzy są, nie wiem, o, bo, a po co ty to robisz? A, no, no to jak ty jesteście po jego stronie, to nic nie stoi na przeszkodzie, nie, żebyście z miejsca, w którym mieszkacie, wsiedli w auto i zweryfikowali to sami, nie? Żebyście dokonali tego samego, żebyście po prostu sprawdzili, czy faktycznie tak jest. Przestali wierzyć temu, kurwa, człowiekowi, który niszczy, kurwa, zniszczył siebie i, i to już jest, to już nie jest odwracalny proces. Ten człowiek jest zniszczony i, I on już... No nie da się tego odwrócić, nie? No, no, to nie ma takiej opcji, jak mówicie, że niech on się weźmie do, niech idzie na etat. Nie ma opcji. Nie ma takiej opcji. Ten człowiek jest, ten człowiek, on całe życie, całe życie, no przez ostatnie dziesięć lat, nie wiem, co on tam robił wcześniej, ale przez te, te, te streamowanie to jest, on nic nie umie robić, on ma dwie lewe ręce, ten chłop. On się do niczego nie nadaje, on nie potrafi się wysłowić, rozmawiać z ludźmi, współpracować z ludźmi. On ma już manię większości, wyższości, że, że wszyscy chcą mu zasięgi, za, nie, wszyscy się chcą na nim wybić, na zasięgach. I, i jak wy sobie wyobrażacie, że on teraz pójdzie do pracy na etat za, nie wiem, za, kurwa, nie wiem, na, za piątkę, jak on, kurwa, ponad stówę, kurwa, zarabia miesięcznie, yy, siedząc, kurwa, siedząc i tyrając tą swoją kobietę i, i przyjmując, kurwa, donaty za sześć złotych, bo teraz zmienił na sześć złotych, podniósł, podniósł, poszła, stawka poszła w górę, teraz możecie go mu ubliżać za sześć zika, nie za pięć. No nikt go nie przyjmie do pracy. To jest tak jak wziąć Magicala, nie, on pójdzie na budowę i będzie pił na budowie. Także to, to już, to już mówię, to jest yy, tak, inflacja. To jest, mówię, proces, proces ten jest nieodwracalny, nie? On zniszczył siebie. E, nie, gospodarowanie pieniędzmi w jego, w jego życiu nie istnieje, nie? Gospodarka finansowa e, no nie istnieje. Ja jeszcze mówię, niech się odezwie do mnie, niech się odezwie do mnie ten, ten Rafał, ten koleś, ten koleś, który, który wygrał te trzecie miejsce w tym konkursie i, i nie otrzymał tych, tej nagrody, która opiewała na pięćset złotych, nie? Gdzie Magical pięćset złotych, pięćset złotych to yy, on ma powyżej pięćset złotych na godzinę, pięćset złotych na godzinę od Kika dostaje, nie? Powyżej pięciuset złotych, bo dostaje sto dwadzieścia dolarów. Co najmniej dodaje, on zarabia sto dwadzieścia dolarów na godzinę na Kiku, nie? sto dwadzieścia dolarów na godzinę za stream. Tak, ja wiem, że to Radek. E, ja, to, ja mam te wiadomości. Słuchajcie, ja mam te wiadomości. Ja mam te wiadomości.
Słuchajcie, ja wam coś powiem. Kick mu płaci, słuchajcie, Kick mu płaci za streamy, nie? Kick mu płaci za streamy, to raz. Dwa, że subskrypcje na Kicku to dziewięćdziesiąt pięć procent z subskrypcji jest twórcy. To dwa. E, kontrakt z Kickiem. Wszystko jest, wszystko jest skryptowane. Z, e, zaręczyny były skryptowane. E, Londyn był skryptowany. Europe Trip jest skryptowany i wiele innych rzeczy. E, on ma się wywiązywać z tych kontraktów. Mało tego, TikTok też za to płaci. To jest... TikTok budżet mu dał na to. Daje mu na to budżet. To jest, tam jest kurwa tyle pieniędzy wyrzuconych w błoto, nie? W sensie wyrzuconych w błoto. No niby, niby te cztery, cztery do sześciu tysięcy ludzi tam siedzi, nie? Ale tak jak wszyscy to wiedzą, no bo przecież to nie... No Daniel mówi, no dziękuję wszystkim za dobre słowa. Daniel, kurwa, pokaż, <laughs> pokaż, pokaż, kto tam pisze do ciebie te dobre słowa. Nie? Nie pisz do siebie z tego, nie pisz, Daniel pisze z drugiego telefonu sam do siebie chyba. I Daniel, ściągnij, kurwa, ściągnij tą podróbkę Off-White'a, nie? Nie noś podróbek, mordo, zarabiasz tyle kasy, a ty w podróbkach Off-White'a napierdalasz. E tak, on gra na czas, on przedłuża live. O dziewiętnastej cała prawda. Przy-, dochodzi dwudziesta, już o dwudziestej cała prawda. Przeleciała dwudziesta, chuj, zero prawdy. I tak ciągnie, ciągnie i, i jak już siadł z tym pieskiem sama, ta Natalia coś tam robiła, to przecież kurwa ten chłop się nie nadaje do streamów. Rozmawiałem tutaj i to, to też zostanie, to też zostanie e, wrzucone w filmiki. Rozmawiałem przecież e, z bratem, rozmawiałem z P Z-em, <laughs> że e, jeśli on nie ma osoby, że jeśli nikt z nim nie streamuje, to, to to wszystko spada w dół i on tam ma, tam nikt nie siedzi, nikt nie chce tego oglądać, bo on jest smutny, nawet jak się upija, to jest smutny, upity gość. Widać po mnie, że jestem streamerem? Nie wszystko naraz. Ja nie wrzucam wszystkiego naraz. Nie, Lumpik, Lumpik to jest, to jeszcze potrwa. On sam, on, on sam sobie, kurwa, moderacją z innych telefonów jest, z innych kont pewnie, on się przylogowuje. Widać, mordo. Kryształu ci brak. No to musimy się tam pod, pokręcić pod blokiem Daniela, bo tam podobno ci najlepsi przedstawiciele branży są.
A tu w ogóle jakie pytanie, a ty w Polsce? <laughs> Mordo, to ty nie wiesz, gdzie ja jestem? <laughs> Arni, od ilu, od ilu ty go oglądasz? Od ilu minut? Ja go w ogóle nigdy nie oglądałem. To mi ludzie powiedzieli, ej, ten koleś jest chujowy. Ja mówię, ta, mordo, to już się biorę za niego. Ty, ty uważaj, bo przepukliny, <laughs> przepukliny z zazdrości dostaniesz. Ja zazdroszczę, że ktoś w ogóle się z tobą spotyka. Kiedy wbijasz do Daniela? U Daniela siedzisz? Tak, Daniel w ogóle mnie przyjął, bo my się zgadaliśmy. To jest w ogóle kontrakt z Danielem. E... Daniel mówi, weź zrób, kurwa, wokół mojej osoby zadymę, żeby się, kurwa, wyświetlenia zgadzały. No ale ja się oczywiście nie zgodziłem, bo Daniel nie ma pieniędzy. E, jaki plan na dziś? Słuchajcie, nagram jeszcze materiały, które również wrzucę, aczkolwiek wieczorem będę robił live'a e, takiego bardziej na luzie, z tego względu, że mam tą bitewkę agencyjną. Mam bitewkę agencyjną, cztery osoby grają solo, najsłabsza odpada po każdej rundzie, także nie trzeba, nie muszę wygrywać każdej rundy, muszę e, e, po prostu, żebym nie był ostatni. Mam nadzieję, że ten e, do, tej, do wieczora chwilówki weźmiecie. E, między innymi w tej czwórce, w której gram, będzie ze mną Podziabaniec. Nie? Będzie Podziabaniec, nie? I mówię, to jest to, jest to co tutaj mówię, to, to i tak nie mówię, nie mówię, mówię, mówię bardzo tą małą część, bo nie mogę, tak, owca. E, o której o dwudziestej pierwszej polskiego czasu, nie? Także zapraszam wszystkich. Mówię, samo tapowanie daje trzy punkty, pamiętajcie o tym, nie? Ty, ty to nie masz dopiero co robić. Michał, ale mi dałeś, ty. Chyba odchodzę z TikToka, ale ty to jesteś, kurwa, chłop.
Emeryturę idziesz, jo?
Ja, co za chłop, ty, Michał, ale mi dałeś. Po części tak. Jesteś yy, w C G? Nie, jestem teraz... Słuchajcie, zgadnijcie, gdzie jestem. Tip dla wszystkich, gdzie jestem. Jest ten człowiek, kurwa, przerywamy tą audycję, ponieważ... <laughs> Mordo, je, jesteś w Toruniu?
Jestem, jestem, a ty jesteś na pozycji?
Tak, jestem, jestem przy moście, nie?
Równo, równo za osiemnaście minut niech Spaceon odpala protokół beta. Dobrze.